Dzisiaj pozdrawiamy Maryja Ciebie, niech Cię pozdrawiają
Świata całego, Tyś jest godna, Maryjo tego. Tobie się kłaniają góry anielskie, Ciebie pozdrawiają duchy niebieskie, Ciebie prosi i plemię ludzkie. Nawet krańce świata szanuje Ciebie, bo najwyższe miejsce dał Ci w niebie. Posadziła najbliżej siebie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
W tych dniach, dniach krzyżowych, modlimy się szczególnie o Boże błogosławieństwo dla wszystkich pracujących na roli i o pomyślne zbiory. Pamiętajmy też w naszych modlitwach o tych, którzy cierpią głód, i prośmy Pana Boga, by nikomu na świecie nie zabrakło chleba. Modlimy się także o błogosławieństwo Boże dla wszystkich pracujących również poza rolnictwem. Udział w tym nabożeństwie niech będzie świadectwem naszej wiary w skuteczną pomoc Bożą, którą będziemy wypraszać, szczególnie wzywając wstawiennictwa Matki Najświętszej. Zaśpiewamy teraz wezwania do Matki Miłosierdzia.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
O Matko Miłosierdzia, oto my, dzieci Twoje, racz zlać na dusze nasze błogosławieństw zdroje.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
Łaski na tej biednej ziemi.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
O Matko Miłosierdzia, oto my tu łacze, otrzyj łzy nieszczęśliwych, utul smutnych płacze.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
O Matko Miłosierdzia, oto my sieroty, okaż nam serce Matki, odziej płaszczem cnoty.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
O Matko Miłosierdzia, oto my grzesznicy, spraw niech nam Syn Twój jedyny grzechów nie policzy.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
O Matko Miłosierdzia, oto my Twe rodziny, błogosław ojców, matki, starszych i dzieciny.
Miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, miłosierna Matko Boska, przyczyń się za nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko,
abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Zaśpiewajmy pieśń na wystawienie Najświętszego Sakramentu.
Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, kolorowego niebo, obiocie Boże,
Przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana, który powiedział: Błogosławieni pokój czyniący, prośmy Boga Ojca o pokój dla całego świata. Módlmy się za tych, którzy niestrudzenie pracują nad usuwaniem nieporozumień między państwami i narodami, aby Bóg umocnił ich wysiłki. Ciebie prosimy. Módlmy się, aby chrześcijanie skutecznie zapobiegali podziałom klasowym, dyskryminacjom rasowym, etnicznym i religijnym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, abyśmy miłując rodzinę i swoją ojczyznę, ogarniali również miłością inne narody świata. Ciebie prosimy. Módlmy się, abyśmy walcząc skutecznie ze złem, cieszyli się owocami Bożego pokoju w duszach naszych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Boże, od Ciebie pochodzą święte pragnienia, prawe zamiary i czyny uczciwe. Użycz sługom Twoim takiego pokoju, jakiego świat dać nie może. Niechaj serca nasze będą oddane woli Twojej, a czasy, w których żyjemy, niechaj za łaską Twoją będą spokojne i od grozy nieprzyjaciół wolne. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Zaśpiewajmy pieśń.
Spojrzyj z nieba wysokiego, Zbawicielu nasz Panie, na potrzeby ludu swego przyjmij nasze wzdychanie. Ty pocieszycielu nasz, dzieci Twoje zachowasz. Ty się nad nami zlitujesz, Ty nas wszystkich zaopatrujesz. Podaj nam Twej mocnej ręki, Jezusie, błogosław nas. Za to Ci serdeczne dzięki przyśpiewamy na każdy czas. Gdy do grzechu wpadniemy my, ratuj nas, boski niemy. Zbaw nas miłosierdzia Twego od potępienia wiecznego.
Pan Bóg nakazał, byśmy przez naszą pracę czynili sobie ziemię poddaną. Prośmy Go o błogosławieństwo dla każdego ludzkiego trudu. Módlmy się za wszystkich pracujących w warsztatach, fabrykach, kopalniach, szkołach, biurach, sklepach, szpitalach, aby sumiennie wykonywali swoją pracę dla dobra bliźnich i na Bożą chwałę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich pracujących, aby Pan Bóg chronił ich od nieszczęśliwych wypadków. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za pracowników nauki, aby ich odkrycia i wynalazki pomagały przekształcać świat zgodnie z wolą Bożą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich rodziców, nauczycieli, katechetów i wychowawców, aby po Bożemu kształtowali dusze powierzonych sobie dzieci i młodzieży. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący, wieczny Boże, świadomi własnej niemocy i ufając Twojej potędze, prosimy Cię, spraw, abyśmy zawsze cieszyli się Twoją ojcowską opieką przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Módlmy się wspólnie tak, jak nas nauczył Pan Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ojcze nasz w niebie, Ty wiesz, czego nam potrzeba do życia godnego ludzi. Ty powierzyłeś człowiekowi ziemię, aby ją uprawiał i darzył go ziarnem do siewu i chlebem do wzmocnienia sił. Wejrzyj na trud wszystkich pracujących na roli i spraw swoim błogosławieństwem, aby ziemia przyniosła oczekiwane plony. Ześlij deszcz z obłoków, aby użyźnił ziemię i okrył ją zielenią. Udziel słońca, aby kwiat zaowocował i dojrzało zboże. Nie dozwól, aby plony uległy zniszczeniu, ale daj nam obfitość Twoich darów. Spraw, aby wszyscy ludzie zachowali szacunek dla chleba jako znak dziękczynienia wobec Ciebie. Dozwól nam z ziarna zebranego nakarmić nas samych i nasze rodziny, podzielić się z głodnymi i przygotować też chleb na ofiarę dla Ciebie, aby przemieniony w ciało Twojego Syna stał się dla nas pokarmem na życie wieczne, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Chwila cichej modlitwy.
Wszechmogący, wieczny Boże, który nie tylko stworzyłeś człowieka na obraz i podobieństwo swoje, ale też czuwasz nad nim opatrznością swoją ojcowską. Podnosimy z wiarą serca, oczy i ręce do Ciebie, prosząc pokornie, abyś raczył pobłogosławić nas samych, urodzaje polne, naszą pracę, a nasze serca napełnił pokojem. O to prosimy śpiewem pieśni.
Pokarmienie aniołów, Tyś życia jest Twój, ratujesz od śmierci nasz wierny lud Twój. Sławę powołujesz, raj im obiecujesz, Pokrzepiasz ich w nocy, słodzisz życie znów. Uwolnij od grzechu i błogosław nas. Niech serce przypadkiem godnym w każdy czas. W tym życiu się stanie dla Ciebie, o Panie, a kiedyś się w niebie cieszy z Tobą wraz.
Módlmy się. Boże, Ty nas odnawiasz przez Najświętszy Sakrament. Niech On napełni nasze serca słodyczą Twojej miłości i pomoże dążyć do niewypowiedzianych bogactw Twojego Królestwa. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym Boskim Sakramencie. I odrodzenia do godzin wieczności. Tylekroć bądź pochwała Jezusa miłości.
Bo Twój płaszcz się uciekamy, a Matka Boska Maryjo, w smutku do Ciebie wołamy, o Panno litościwa. Raczy nam na pomoc przybyć i za nami Syna prosić, żeby w naszym utrapieniu nie raczył nas opuścić. Bóg Ojciec za Matkę Ciebie, dobra dla Syna swego, a Syn Boży Cię wywyższył dla macierzyństwa Twego. Duch Święty Cię przyozdobi i darami ubogaci. Na królowa nieba ziemi, Anioł naszą przeznaczy. Aniołowie ogłaszają, Grasz Matko Jezusową. Słodkie pienie wyśpiewują, chwalą Twoją I my także zaśpiewajmy, chwałę tej Pannie oddajmy. Święta święta Maryjo, przed Tobą upadamy.